Siema, siema, to co wszystko widzicie, to jest mega propaganda. Wenezuela walczy o część Gujany, Gujanę Esequibo. 3 grudnia odbywają się tutaj wybory, referendum w sprawie Esequibo, a przed 3 grudnia parady, propaganda, propaganda, propaganda.
Una bulla, una bulla, una bulla, mi gente.
Witajcie w Wenezueli!
Liberemos nuestro Esequibo.
Cześć, tu Gonna Travel, czyli Ada Jarczyk i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co dzieje się w Wenezueli w związku z konfliktem o Esequibo. W tym vlogu wezmę Was na ulicę Caracas, gdzie zobaczycie istne tańce, hulańce, parady, koncerty, bo to wszystko jest formą propagandy rządu. No i w sumie, czy czeka nas tutaj wojna, czy nie? Zapraszam. Pozwólcie, że na początek przybliżę Wam w ogóle, o jaki teren chodzi. Gujana Esequibo to jest teren, który znajduje się między Wenezuelą i Gujaną. Tak naprawdę obejmuje on 2/3 powierzchni Gujany i na tym terenie mieszka około 125 tysięcy ludzi. Teren ten przez ostatnie lata na mapach Ameryki Południowej zaznaczany był przerywaną linią, więc był cały czas terenem spornym. Ale historycznie jak to wyglądało? Więc niegdyś Gujana była kolonią Wielkiej Brytanii, więc teren ten w 1899 roku na mocy orzeczenia arbitrażowego z Paryża został on przekazany Wielkiej Brytanii. W 1966 roku Gujana odzyskuje niepodległość i teren ten zostaje takim w sumie terenem spornym. Przez większość czasu był to taki spór, który nigdy nie eskalował, mimo tego, że od 2004 roku Gujana Esequibo tak naprawdę jest administrowana przez Gujanę. No ale ostatnio temat wyciągnął na powierzchnię prezydent Wenezueli, czyli Maduro. I tak naprawdę zrobił on to Z dwóch powodów, które w zasadzie się nie wykluczają. Nawet można powiedzieć, że całkiem sklejają się w jedną całość. Pierwszy powód dotyczy ogromnych złóż ropy naftowej, które zostały odkryte w 2015 roku przez koncern amerykański ExxonMobil, który to odkrył, że na terenie Esequibo znajduje się ponad 10 miliardów baryłek ropy naftowej. A to oznacza, że w Gujanie Esequibo jest więcej ropy naftowej niż na przykład w Kuwejcie. I oznacza również to, że Gujana pretenduje do tego, by stać się najbogatszym krajem regionu. Ten boom naftowy jest tak naprawdę fenomenem na światowym rynku obecnie, ponieważ Gujana, która była niegdyś jednym z najbiedniejszych krajów regionu, w tym momencie przez ostatnie lata potroiła wpływy do budżetu państwa i analitycy w tym roku szacują wzrost gospodarczy na poziomie 38%. Więc zdecydowanie Gujana obecnie jest jednym z najszybciej rozwijających się gospodarczo krajów na świecie. W najbliższych latach Gujana stanie się jednym z głównych producentów ropy naftowej w Ameryce Łacińskiej, zaraz po Brazylii czy Meksyku. Więc nic dziwnego, że nagle Wenezuela przypomniała sobie, że kwestia Esequibo nie została w sumie na 100% rozwiązana, więc posądziła oczywiście Gujanę o to, że zgoda na wydobycie ropy naftowej narusza suwerenność Wenezueli i jest oczywiście nielegalna itp. itd. Maduro nazwał Gujanę amerykańską bazą wojskową, a prezydenta Gujany, czyli Irfana Aliego, nazwał niewolnikiem koncernu ExxonMobil. I może jest w tym trochę prawdy, ponieważ ExxonMobil w ostatnich latach wydał ponad miliard dolarów na gospodarkę Gujany i na lokalną społeczność. I drugi powód, dla którego Maduro wyciągnął na powierzchnię temat Esequibo, to jest tak naprawdę ruch polityczny, zagranie ze strony reżimu, by odwrócić uwagę od tego, że w październiku tego roku podczas pierwszej tury wyborów prezydenckich w prawyborach sukces tak naprawdę odniosła kandydatka opozycji, czyli Maria Corina Machado. Temat Esequibo tak jakoś idealnie wpasowywuje się, żeby odwrócić trochę od tego uwagę, zjednoczyć naród, więc to jest takie zagranie polityczne.
Bueno, una marcha del Partido Social Cristiano COPEI. Dicen que la pelea es votando para defender el Esequibo.
To wszystko się zadziewa dosłownie w naszej dzielni. Ja usłyszałam muzykę, dzwonię do Robina, ja mówię, słyszysz muzykę? On mówi tak. Ja mówię, słuchaj, to chyba jest, chodzi o Esequibo. Idziemy zobaczyć. Tutaj jest budynek chyba już tej partii. Też na zielono. Wow.
Juan Carlos Alvarado, una bulla, mi gente.
Durante años Venezuela se ha mostrado solidaria y hasta complaciente con las naciones que conforman la comunidad del Caribe. Y ahora que nuestro país necesita la reciprocidad de los gobiernos de esos países, estos nos han dado la espalda. No podemos ser bondadosos con quienes nos atacan y nos traicionan. ¡Basta de chuleo a nuestra Venezuela! ¡Basta de chuleo a nuestro territorio!
Pero esto tiene más tinte político que defender el Esequibo. Porque aquí lo que están buscando es los votos para las presidenciales del 2024.
Adriana, un gusto, un gusto.
Gusto, Cleiderlis.
Adriana, un gusto. Adriana. Adriana.
Ahorita nosotros estamos peleando por el Esequibo.
Pero ustedes pueden votar, ¿no?
Sí.
¿Sí pueden votar? ¿Cuántos años tiene que tener uno para votar?
Como 16.
16, ah.
Menores
Tu niña, tú no puedes votar.
No.
No. Pero usted, el resto de ustedes, sí. Irfaan Ali, prezydent Gujany, twardo broni swojego terytorium, pomimo tego, że Gujana ma wsparcie Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, ma wsparcie państw wspólnoty Commonwealth, ma wsparcie państw CARICOM, czyli Wspólnoty Karaibów, ma wsparcie Brazylii, która zresztą postawiła swoje wojsko w gotowości. I pomimo tego, że sprzeciwił się referendum Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości w Hadze, data referendum została wyznaczona na 3 grudnia i referendum się odbyło. A przed referendum w Wenezueli pojawiło się mnóstwo haseł propagandowych typu Esequibo es nuestro, vota cinco veces sí, albo Słońce Wenezueli wschodzi nad Esequibo. W tej całej kampanii referendalnej powstała również piosenka Esequibo es nuestro oczywiście. Odbył się koncert pod tytułem, pod hasłem Esequibo Fest i w ogóle na ulicach Caracas były tańce, hulańce, co zresztą zobaczcie. Słuchajcie, tam zamknęli ulicę i jest mnóstwo ludzi, jest koncert. Co tu się w ogóle dzieje, słuchajcie?
Wow! Wyobrażacie sobie takie manifestacje polityczne w Polsce? Muzykę, ludzi tańczących i cieszących się w ogóle. Wow! Cóż wam mogę powiedzieć na ten temat? No propaganda taka, że po prostu głowa puchnie. Serio, głowa puchnie. Słuchajcie, to co się tam dzieje, to jest koniec kampanii przedreferendalnej. Jakkolwiek to nie brzmi. Powiem wam coś więcej w domu, bo jestem w drodze. Nie chcę tutaj nagrywać za dużo. Bardzo dużo ludzi przyszło na koncert Esequibo Fest zobaczyć znane wenezuelskie zespoły, co niekoniecznie oznacza poparcie dla całego referendum.
I love you! Give yourself a beautiful round of applause. Raise your hands in the air as we show love. We're gonna imagine some things tonight.
Muzycy wychodzący na scenę podkreślali, że są muzykami, a nie politykami i są tutaj po to, by grać muzykę, a nie po to, żeby popierać jakieś idee polityczne. Więc referendum odbyło się 3 grudnia. W referendum było 5 pytań i wśród tych pytań było pytanie na temat przyłączenia terytorium Gujany Esequibo do mapy kraju i wdrożenie przyspieszonego planu obsługi ludności tego obszaru wraz z nadaniem obywatelstwa i dokumentu tożsamości oczywiście wenezuelskiego. Gujana uznała referendum za pogwałcenie praw międzynarodowych.
Un grito de guerra. Copey vota sí. Copey vota sí. ¿No se escucha? Copey vota sí.
3 grudnia, dzień referendum. Zobaczymy, czy coś się dzieje pod centrami wyborczymi. Centro de votación. O, zagłosował Robin. <laughs> Zobaczymy, co zagłosował Robin. ¿Cómo votaste, Robin?
Bien.
Cinco veces sí.
No.
¿Cómo votaste?
5 veces no.
Cinco veces no?
Eso está solo.
No hay nadie. Tu mają baloniki. <laughs> Z okazji referendum. Jest ciekawie. Jestem pod jednym z centrów wyborczych. Ruchu nie ma. Większy ruch chyba ze strony gapiów i obserwatorów i sprzedających kawę i napoje.
Zobaczcie sami, no. Czy tutaj ludzie tłumnie chodzą głosować? Nie za bardzo. Może kilka osób weszło, odkąd tu stoję. Ale nic się nie dzieje. Loda można kupić. To jest jedyne ciekawe. Chavez zawsze w sercach. O, i znowu hasło wyborcze, słuchajcie. Sol de Venezuela nace en Esequibo. Co oznacza? Też jest fajnym propagandowym hasłem. Słońce wschodzi Wenezueli nad Esequibo. No tak, bo to na wschodzie. Bardzo mądre hasło, tak? Czas głosowania został wydłużony o 2 godziny, więc 2 godziny później niż planowano zostały zamknięte lokale wyborcze. Ogłoszono już wstępne wyniki, ponieważ głosowanie odbywa się automatycznie na komputerach, więc ogłoszono wyniki. I ta liczba, która została podana, to gdzieś ponad 10 milionów głosów. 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 Co tak naprawdę dużo ludzi zinterpretowało, że było 10 milionów głosów, ale było 5 pytań, czyli jeśli każde pytanie było jednym głosem, to głosujących było 2 miliony, co prawdopodobnie gdzieś zgadza się z tym, co ja zaobserwowałam, jeśli chodzi o centra wyborcze i ulicę Caracas, bo głosujących wcale nie było dużo. No na drugi dzień rząd się poprawił i powiedział, że to było 10 milionów głosujących, z których 95% zagłosowało, by Esequibo do Wenezueli przyłączyć. Uznali, że to był sukces rządu, sukces państwa wenezuelskiego i Esequibo jest nasze. I musicie też wiedzieć, że wiele wyborów w Wenezueli w poprzednich latach było sfałszowanych. No i dobra, Wenezuela zagłosowała, że Esequibo ma być przyłączone do Wenezueli i co się tak naprawdę faktycznie od czasów referendum wydarzyło w Wenezueli. Ano wydarzyło się choćby nawet to, że została oficjalnie zaktualizowana mapa Wenezueli, już zawierająca teren Esequibo. Maduro oczywiście ogłosił wszystkim koncernom naftowym, które mają swoją działalność na terenie Gujany, że mają 3 miesiące, żeby się stamtąd wynieść. W przeciwnym razie zostanie zablokowana możliwość jakiejkolwiek współpracy czy działalności na terenie Wenezueli. I jednym z tych koncernów jest choćby nawet Chevron, który w Wenezueli ma już swoją działalność. Reżim wydał też nakazy aresztowania 14 osób, głównie związanych z opozycją. Zarzutami są zdrada stanu i przyjmowanie korzyści finansowych od ExxonMobil. I wiele z Was pyta mnie, czy w Wenezueli wybuchła już wojna, a jeśli nie wybuchła, to czy wybuchnie.
I tak naprawdę ciężko jest oczywiście jednoznacznie powiedzieć tak lub nie, bo no nie jestem wróżką, nie jestem w stanie powiedzieć to, co przyniesie przyszłość. Aczkolwiek no tak na logikę. Jesteśmy w Wenezueli, która jest krajem, którego nie stać tak naprawdę na inwestycje w swoim własnym kraju. I skąd mieliby wziąć w ogóle pieniądze na jakiekolwiek działania zbrojne? To jest raz. Dwa, mówimy o Gujanie Esequibo, to są tereny mocno dżunglowe, więc jakiekolwiek działania zbrojne to są ogromne nakłady pieniężne, bo tam trzeba wysłać wojsko, tam nie ma dróg, tam nie ma jak się dostać. Więc musieliby sporo zainwestować, wysłać spadochroniarzy i, no nie wiem, całą logistykę wojenną rozpocząć. I pamiętajcie też, że Gujana ma wsparcie Stanów, Wielkiej Brytanii, państw wspólnoty Commonwealth i CARICOM i Brazylii, która jest zaraz za rogiem. No ale jest też inny scenariusz, który sugeruje, że Maduro, który przestraszył się opozycji, chce stworzyć pozory konfliktu zbrojnego lub wojny, by wykorzystać to jako pretekst do przełożenia wyborów prezydenckich. Jesteśmy tam w konflikcie zbrojnym i moja władza automatycznie musi się przedłużyć. A jak naprawdę będzie? Nie wiem. Propaganda rządu jest spora, zresztą to widzieliście w tym filmie, więc ja sobie tu spokojnie siedzę i nie spodziewam się, że tu prędko jakakolwiek wojna wybuchnie. Aczkolwiek to jest tylko moja opinia, nie wiem tego, być może się zaskoczę. Codziennie się zaskakuję w Wenezueli, więc kto wie, może tym razem również. Nie mam pojęcia. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, że oglądaliście tego vloga. Koniecznie zasubskrybujcie kanał i dajcie znać, co myślicie na temat Esequibo, jakie macie opinie, jakie macie projekcje na przyszłość. Jestem mega, mega ciekawa. Oczywiście pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.
Una frase polaca, nasi pale albo skale. Para entender estos políticos hay que tener corazón.
Robi nawet zawsze jakoś tak się udaje po prostu <laughs> wlepić w tłum i to totalnie zawsze przez przypadek. Pero ¿cómo sabías que poner verde?
No, yo amanecí así. Yo amanecí de verde hoy.
Bueno, vamos.